Witam Państwa bardzo serdecznie w Dolinie Uradu. Tutaj w moim i mojego męża domu chciałabym tutaj, Maciej, zaprosić Ciebie też. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby się coś dopytać o technologię, jest to dom ze słomy, gliny, bala, to można tutaj dopytywać mojego męża o technologię, o sam dom, o teren, no i o historię tego miejsca. To jakby ten pan jest odpowiedzialny tutaj. Chciałabym też zaprosić drugą osobę, która jest ważna dla festiwalu Labirynt, a od kilku lat również dla tego miejsca, pan Roman Siemiński, który jest naszym przyjacielem i wiceburmistrzem Krosna Odrzańskiego obecnie. Chciałabym mu bardzo podziękować za ten wspaniały catering. Myślę, że Państwu smakowało dzisiaj i więc wielkie brawa, dziękujemy bardzo <laughs> za całość przygotowania tutaj tego poczęstunku. Dziękuję bardzo dyrektorowi artystycznemu Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury, bo jest z nami. Dziękujemy. <laughs> Drodzy Państwo, pierwszą wystawą, którą otwieramy, jest wystawa zbiorowa przyjaciół artystów profesora Jerzego Olka. Niestety nie wszyscy mogli dojechać. Niektórzy przysłali swoje prace i wypowiedzi zdalnie, że tak powiem, i my je tutaj umiejscowiliśmy, ale niektórzy są z nami. I chciałabym serdecznie zaprosić, aby podeszli tutaj do nas, bo nie wiem też, kto dotarł na pewno. Na przykład Michał Jakubowicz stoi, się rozgląda. Tak, tak, między innymi. Zapraszamy. <laughs> Michał Jakubowicz, Zdenek Stuchlik, Marek Poźniak, właśnie. <laughs> Tadeusz Sawa-Borysławski też gdzieś jest, pewnie się też rozgląda. Bogusław Michnik. Czy ktoś jeszcze jest taki? Tak, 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 tu nie, tu nie.
Mogę zobaczyć.
Drodzy Państwo, to są artyści, którzy jakby są tutaj z nami.
Gizela Weimann.
A Gizela Weimann jeszcze właśnie. Gizela? <laughs> Gizela nie ma tłumaczenia, więc nie wiedziała pewnie, że ją tutaj wzywamy.
Już Konieczko?
Nie ma. Nie, nie. Jeszcze sprawdzamy.
Kusz jest.
Jestem, tak, obecna. <laughs> Michael Kurzwelly?
Też jest.
To jest.
Karola Ruf. Karola Ruf jest. Widziałem ją wczoraj. Karola Ruf? A.
No właśnie. Jest.
Grzegorz,
Tak. Nie ma. Tak, drodzy Państwo, to są artyści, którzy tak mogli i przybyli do nas, natomiast też mamy przedstawicieli dwóch artystów, którzy niestety odeszli, podobnie jak Jerzy Olek, ale byli bardzo ważni w jego życiu, w jego twórczości i bardzo się cieszymy, bo przedstawiciele rodziny przekazali nam pracę i mogliśmy tutaj je zamontować, a również cytatem dodać jakby ten element do wystawy i zapraszamy Basia Sztabińska i Paulina Sztabińska z córką. Są dzisiaj z nami również. Pan Grzegorz Sztabiński był przez wiele lat uczestnikiem festiwalu, wspierał go i merytorycznie wykładami, i swoimi pracami autorskimi, więc bardzo się cieszymy, że możemy. Tak, tak. I drugą osobą, która była bardzo ważna dla profesora i która tak naprawdę bardzo duży wpływ również miała na jego rozwój, przyjaźń, to był Stefan Wojnecki. Jego pracę również tutaj mamy i mamy tutaj gościa. Syn dojechał również. Przepraszam, zapomniałam, jak pan ma na imię. Ryszard Wojnecki, syn profesora.
To może jeszcze przeczytam tych, których nie ma.
Tak, przeczytamy wszystkich autorów, jest ich 20.
To może szybciutko przeczytam jeszcze wszystkich autorów, też tych, którzy już tu stoją. Więc Michał Jakubowicz jest tu, Gottfried Jäger, jeden z prekursorów fotografii konstruktywistycznej, Wolf Kahlen z bardzo ładnym wideo, Thomas Kellner, Remigiusz Koniecko, Michael Kurzwelly, <laughs> Bogusław Michnik jest tu, Jürgen Olbrich niestety nie mógł przyjechać, ale przywita was tu wszystkich serdecznie. Ania Panek-Kusz, Marek Poźniak jest tu, Józek Robakowski, Karola Ruf, Tadeusz Sawa-Borysławski, Rudolf Sikora, Zdenek Stuchlik, Grzegorz Sztabiński, Gisela Weimann, Stefan Wojnecki i Naoya Yokishawa. Yoshikawa, sorry. <laughs> Tak, to ci oddam.
Drodzy Państwo, zaraz otworzymy tutaj z tyłu drzwi. To jest jakby specjalnie też pod Festiwal Labirynt przygotowana przestrzeń i zamontowana ekspozycja. Staraliśmy się zrobić to jak najlepiej i tak jak już wspominałam wczoraj, chcieliśmy nawiązać również do Galerii F i do domu profesora Jerzego Olka, gdzie odbywały się warsztaty i przyjeżdżali artyści zawsze też jednego festiwalowego dnia.
Chciałbym jeszcze dodać, że wyimaginowaliśmy sobie, że to właśnie Jerzy Olek zaprosił nas wszystkich tutaj. I on zawsze zaprosił też artystów, żeby coś powiedzieli ze siebie, więc prosiliśmy tych wszystkich uczestników tutaj, żeby napisali dwa zdania, które też są wystawione. Też możecie tutaj zobaczyć cytatów tutaj artystów, więc to jest, traktujmy to jako ostatnią dużą wystawę grupową, kuratowaną przez Jerzy Olek.
Dokładnie. Czy mam taką propozycję, nie wiem, czy każdy chciałby powiedzieć jakieś słowo od siebie? Marku, zaczniesz.
Brakuje Jerzego.
Musi bliżej trzymać.
Was ist jetzt? Ich habe nichts verstanden.
Ein paar Worte von dir über die Arbeit, wenn du möchtest.
Napisałam kilka słów, które sobie wymyśliłam. Tytuł jest Opróżnić pomieszczenie i wypełnić przestrzeń wspomnieniem. I podtytuł jest Pionierzy budują mosty, po których przechodzą inni. I dla mnie Jerzy Olek jest właśnie jednym z tych pionierów. Dla mnie Festiwal Labirynt to jest jego z wielkich pionierskich osiągnięć, bo od wielu lat uczestniczę w tym festiwalu i w moim życiu jest to dla mnie kotwica na moim osobistym labiryncie. Co roku odwiedzam festiwal Labirynt. Co roku tutaj spotykamy się z przyjaciółmi. Zaczęło się to już w Kłodzku, Boguś, Rudo, Peter, Tadeusz. Wszystko to są te nazwiska, które dobrze bardzo znam i które spotykam raz w roku. Tutaj bardzo się cieszę co roku na to, że się z nimi spotkam. I to jest, powstał tutaj krąg przyjaciół. Powstała również tutaj przyszłość dla tego festiwalu. Zbudowaliśmy most i uważam, że to jest fantastyczne tutaj też to miejsce w Słubicach, we Frankfurcie, w Słubicach z realnym mostem nad rzeką i między dwoma krajami i że to jest nasza przyszłość.
Also, 2019 erhielt Jerzy Olek Schild am Sznurku.
Tak. W 2019 Jerzy Olek tutaj nosił taki krzyż zasługi na sznurku, tak? I to właśnie było tutaj dokładnie i moje zdjęcia mają to przypominać właśnie to wydarzenie, że Jerzy Olek w ten sposób został tutaj wyróżniony i to wyróżnienie oczywiście koniecznie, znaczy absolutnie zasłużył na to wyróżnienie.
Proszę Państwa, wczoraj na filmie, który tutaj prezentował Zdenek Struchlik, Jurek Olek mówił o książkach, których nie przeczytał, bo wiele przeczytał, ale też były takie, których nie przeczytał, ponieważ też odcinał się od różnych czynności, od różnych spraw, żeby koncentrować się na tym, co najważniejsze. Pomyślałem, że jest takie pojęcie dotyczące tych nieprzeczytanych książek, to jest antybiblioteka. I na tej dzisiejszej wystawie zaprezentuję zakładki, które wkładałem też do tych książek, które czytałem i które zaznaczały te miejsca, które, no nie wiem, czy są takimi miejscami konkretnymi, bo są miejscami w tekście, więc być może ich w ogóle nie ma, ale te zakładki zaświadczają o ich istnieniu, więc to jest ta inspiracja od Jurka Olka i myślę, że Państwo też takie antybiblioteki w swoich zbiorach macie, więc tutaj o tym możecie pomyśleć i wspomnieć, oglądając tę pracę.
Kiedy przyjeżdżałem, myślałem, że Jurek odeszedł. Nieprawda. Jurek jest tutaj. Można za kurtyną, ale tutaj.
Drodzy Państwo, ja kiedy wczoraj oglądałem miniatury o Jurku, to tak sobie wspomniałem i popatrzyłem między Uradem a tą przestrzenią i Gierałtowem niewątpliwie jest łączność i na pewno on jest z nami.
Proszę.
Ja Jerzego znałem tak długo, że nic o nim nie wiem. Pracę wykonałem na Lido, kiedy jego cień pojawił się na kostkach. I ten cień jest pełen Jerzego Olka i ciągle ze mną jest nie jako cień, ale jako pełne. Te kostki to jest puste, a ten cień to jest pełne. Także jego kiedyś wystawa wspólna chyba z Konopką, puste i pełne, w tym jednej fotografii myślę, że się spełnia.
No, ciężko coś powiedzieć mądrego po takich wypowiedziach. Ja poznałem Jerzego w połowie lat 80. Pracowałem wtedy jako jeden z redaktorów pisma miesięcznika Mój Dom i Fotomedium Art wydawało mi się świetnym miejscem do tego, żeby znaleźć tam zdjęcia, które publikowaliśmy jako reportaże, jako jakieś takie pokazy fotografów w środkowej części pisma. Jak żeśmy się poznali bliżej, no to Jerzy stwierdził, że mój intelekt chyba trochę przekracza to, co można było pokazać w różnych reportażach i zaczęliśmy tam pokazywać zdjęcia Ewy Rubinstein, Jerzego, Józefa Małchy i innych artystów, którzy właściwie no, poruszali się po takim obszarze fotografii nieznanym do tej pory. Także bardzo mu za to dziękuję. Wydaje mi się, że on też moją pracę na polu, nazwijmy to artystycznym, uruchomił, bo tak jak Jerzy, no jesteśmy obydwaj inżynierami. On jest inżynierem budowlanym, ja inżynierem architektem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za zaproszenie do wzięcia udziału w tej wystawie. Tata przyjaźnił się z panem Jerzym Olkiem od wielu lat. Pamiętam te wielogodzinne rozmowy, które odbywali przez telefon. Jeszcze też w czasach, kiedy telefon był jeden w domu i ja chciałam się do niego dobrać. Także wiem, że się przyjaźnili, byli bliscy sobie, więc tym bardziej się cieszę, że prace taty tutaj na tej wystawie się znalazły. Także dziękuję bardzo.
Proszę, Karola.
Ja, ich möchte eigentlich mehr auf den
Tak, chciałabym bardziej tutaj nawiązać do tytułu, ale także do odniesienia do Jerzy, to łączy się z Jerzy Olkiem przestrzeń i pustka jako ograniczenie i odograniczenie i ta pustka również nieobecność czegoś, czego może nie widzimy, ale co możemy czuć. I to też bym odniosła właśnie do Jerzego.
Tak, właśnie tak mi się teraz rodzinnie kojarzy. Dziadek walczył o Lwów. Profesor Stefan Wojnecki studiował we Wrocławiu, gdzie byli ci najlepsi profesorowie z Lwowskiej Szkoły Matematycznej. Ukończył fizykę. No i przez to jakoś to piękno tego całego świata, tej przyrody, która nas otacza, gdzieś tam, myślę, w nim tkwiło i to Państwo możecie oglądać artystyczny wyraz tego właśnie, jak to wygląda. No ja dalej uczę fizyki, syn informatyk, czyli też ta matematyka, więc gdzieś te wszystkie tradycje są.
Żywe.
Wszyscy przemówili?
Tak. Drodzy Państwo, jeszcze ja chciałam się odnieść do mojej pracy, którą tu zobaczycie. Ja podjęłam taki dialog z profesorem. W 2015 roku Jerzy Olek świętował w Galerii Okno swoje 60-lecie pracy twórczej. I potem już po demontażu ja ściągałam literki, napisy, które tworzyły taki bałagan, ale wyraźnie odznaczało się jego nazwisko, czyli Olek. Zaczęłam to fotografować oczywiście i wysłałam mu te zdjęcia, które skojarzyły mi się z książką, którą napisał, czyli Dekonstrukcja. I on mi odpisał: Aniu, bardzo dziękuję, kiedyś wykorzystam. I tak myśląc, co mam pokazać tutaj na tej wystawie, pomyślałam sobie, że on nie wykorzystał, więc ja wykorzystam. Stworzyłam mu sześcian, sześcian, który oplatają właśnie te zdjęcia, które zrobiłam. Natomiast środek, tam są rękawiczki, można oglądać, można rozkładać. Zapraszam do zobaczenia, co się ukrywa w tym sześcianie.